Yy, witajcie ponownie. Teraz jedziemy rozdział czwarty już. Czyli jesteśmy już... No, ponad połowę mamy za sobą. Coś koło połowy, bo pierwsze rozdziały są nieco krótsze od tych dwóch ostatnich. A mamy pięć. Dobra. Ruszamy do walki. Okej, na razie z uzbrojeniem jak widać słabo. Ale damy radę. Fetel nas nawiedza. Musimy jakoś z tym żyć. O Jezu! E, kobito. O kurde. No, fajny początek. Coś nie tak z tą lampą? Co jest z tą lampą? O ja pier... <laughs> Mam nadzieję. Dobra, to było takie... Żalowe, za przeproszeniem. Wystraszyłem się, no co? Kurde, ale mnie nabrali. Ale przynajmniej shotguna mam. Nie no, teraz już będę niespokojny, no. Będę, będę się wszędzie rozglądał. No mówię, robi się wesoło. Dużo naboi do strzelby, więc... Co jest? Tyś mnie tak wystraszył. Giń, paskudo. Tu czy tu chyba nie. Więc tu.
Wybaczcie, ale tego już nie rozumiem. Mój angielski jest słaby. Ej, oni z tego wyłażą. Zamykamy. Nie ma. Jakieś kanały. No, standard w sumie. Że w Fearze po kanałach biegamy. No, trzeba pozamykać, nie chcemy tutaj hordy. No, patrz, wylaz. Coś jeszcze? A ten co? A to nie był czasem chyba ten, co y, ożywia te trupy. Te truchła. A zresztą zaraz zobaczymy. Tak coś czuję. No tak. Ach. Nieprzyjemny koleś. Jestem brzydki, strzela mnie w plecy. Nie uciekaj. Kurczę. No, rozwalony. A, wróciłeś. Giń. Nie będę nikogo oszczędzał. Wszyscy muszą opuścić yy, kanały.
They do not understand. They are blind to
Nie, no z tym nie będę tutaj biegać.
A tędy może? Czasami jak coś ci tak wyskoczy nagle, a ty się nie spodziewasz, no to serio można się wystraszyć. I wcale nie trzeba jakiegoś takiego zaplanowanego skryptu czy momentu. Powietrze, hurra! A tu trzeba pozamykać te. Ta zamknięta. O ty. W... No, w... no. Nieważne gdzie. Przejdę, przejdę. Im szybciej zamknę te... No, bramy, to... Tym mniej ich będzie tutaj. Ale ich tu. Tam trzeba, tędy chyba nie przejdziemy. Trzeba skorzystać z drabiny. O, ładnie. Ej, co to miało? Nie! Zmiana broni? Nie na tą. Nie na tą. Na tą. Spieprzaj. Tu. Kurczę, ale syf. No. Teraz chwila, muszę sprawdzić. Nie, stamtąd. Skąd ja przyszedłem, a skąd... A jak ta nie zamknięta, no to chyba tędy. A, pływaj sobie. Doskonal się.
No i to chyba była ostatnia. E. E. Dobra, idziemy z tym. O. Nie miło. Jezus Maria. Znowu ona. Kogoś ty mi tu przyprowadziła, dziecko. Alma ma mało czasu, żeby się z nami bawić. Ona bawi się teraz z Beckettem. My jesteśmy jej całkowicie niepotrzebni do niczego. Raczej nie będziemy mieli z nią dziecka. Oki.
It is almost time.
Tak, nie mam przyjaciół. Jedynie, no, mogę się na fetelu zemścić, strzelić mu w łeb i skończyć tę robotę. Dobra, na razie tyle z mojej strony. Za chwilę rozpocznę kolejne wojaże, tym razem ze snajperką.